Witam serdecznie. Z tej strony Damian z firmy Softline. W aktualizacji z marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w oknie mapy dodano dwa nowe narzędzia: przeliczanie wysokości oraz edycja numeru. Jak te narzędzia działają? Przeliczanie wysokości pozwala na szybką transformację wysokościową wskazanego punktu. Wystarczy na mapie wybrać dany punkt, wywołać narzędzie przeliczanie wysokości i już w okienku widzimy aktualną wysokość danego punktu oraz układ wysokości, który jest wybrany dla danego projektu. W wierszu poniżej należy wskazać układ wysokości, na jaki chcemy przeliczyć daną wysokość. Na przykład chcę przeliczyć wysokość na układ E V R F dwa tysiące siedem, czyli na układ Amsterdam. I już w okienku obok widzę wysokość w tym nowym układzie wysokościowym. Mam teraz możliwość zmodyfikowania tego punktu w zakresie wysokości, czyli niejako nadpisanie wysokości i zastąpienie jej nową wysokością w nowym układzie, ale również mogę do tabeli współrzędnych zapisać nowy punkt o jakimś innym numerze, o tych samych współrzędnych płaskich, ale z nową wysokością. I ja właśnie wykorzystam tą opcję. Zapiszę sobie ten punkt jako jeden A i w tabeli współrzędnych pojawił mi się punkt o tych samych współrzędnych płaskich, ale z wysokością w układzie Amsterdam. Drugie narzędzie, edycja numeru, pozwala na takie szybkie przenumerowanie wybranego punktu. Wystarczy ten punkt zaznaczyć, wywołać narzędzie i wpisać numer, na jaki ma się dana pikieta zmienić. Na przykład dwa A, zatwierdzam, odświeżam okno mapy i już numeracja została poprawiona. Oczywiście ta też zmiana jest uwidoczniona w tabeli współrzędnych. Dziękuję za uwagę. Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami w programie C G O.